Oto moje zgłoszenie do programu stypendialnego Niezatrzymywalni.
Jestem Maciek, mam 14 lat i sport towarzyszy mi, od kiedy miałem 4 lata. Od tamtej pory nie przestaję się ruszać, dosłownie i w przenośni. Dlaczego jestem niezatrzymywalny? Bo codziennie pokonuję więcej kilometrów niż niejeden kierowca busa. Serio, moje życie to treningi, szkoła, piłka i dużo jazdy autem. Trenuję biegi krótkodystansowe i skok wzwyż. Trzy razy w tygodniu jadę 50 kilometrów do Rabki Zdroju w jedną stronę, a jakby tego było mało, kopię piłkę w Szczawnicy. Codziennie wychodzę z domu o 7 rano, jadę do szkoły w Kacwinie i wracam po 20. Obiad jem w samochodzie, mój żołądek zna trasę lepiej niż ja, ale nie narzekam, bo wiem, że wszystko, co robię, ma sens. To stypendium to nie tylko pomoc, to ogromna szansa. Szansa, by rozwijać się w tym, co kocham, w sporcie i w swoich pasjach. Jestem niezatrzymywalny, bo jak się rozpędzę, to nawet grawitacja ma ze mną problem. Ogromną rolę odgrywa też mój trener. Niesamowity człowiek z podejściem do nastolatków jak z innej planety. Motywuje, wspiera i zawsze wierzy we mnie bardziej niż ja sam. I oczywiście największe wsparcie to moi rodzice. To dzięki nim docieram na każdy trening, zawody i mecze. Są moimi najlepszymi kibicami na świecie. Chcę dać z siebie wszystko i wiem, że to właśnie ja mogę być jednym z tych, którzy pokażą, że niezatrzymywalni naprawdę istnieją. Zostać stypendystą programu Niezatrzymywalni Fundacji Dzielmy się Uśmiechem imienia Krystiana Popieli to moje wielkie marzenie. Dzięki temu wsparciu mógłbym zakupić profesjonalne buty i sprzęt potrzebny do codziennych treningów, który naprawdę robi różnicę, kiedy walczy się o każdy centymetr czy sekundę.